Dzień dobry, ja nazywam się Jan Glajcar. Witam Was na stoisku FAO FAR na targach EKO LAS dwa tysiące dwadzieścia pięć. W tym roku przywieźliśmy dla Was dziewięć mulczerów, pięć przyczep, pługofrezarkę i frez pasowy. Mamy też sporo nowości, które chętnie Wam zaraz pokażę. Zapraszam. Zaczniemy od największej innowacji, czyli mulczera FAO FAR dwa trzy sześć siedem, nagrodzonego w tym roku złotym medalem targów EKO LAS dwa tysiące dwadzieścia pięć. Maszyna jest o tyle ciekawa, że może zastąpić aż trzy różne maszyny. Możemy nią zastąpić mulczer bijakowy, mulczer powierzchniowy i mulczer wgłębny. Jest to mulczer uniwersalny powierzchniowo-wgłębny, przeznaczony do ciągników o mocy od trzystu do aż czterystu dwudziestu koni mechanicznych. Mamy tutaj zupełnie przeprojektowany wał, który podnosi się pionowo do samej góry, więc możemy spokojnie napierać nim na drzewa i pochylać je pod rotor. Mamy rotor zwiększonej średnicy z zupełnie nowym systemem zębowym F F dwadzieścia cztery. W maszynie są też zamontowane wymienne płyty przeciwnożowe, ale do tego przejdziemy już za chwilkę. Model dwa trzy sześć siedem został wyposażony w takie elementy jak chłodnica oleju, ruchoma przekładnia z prowadzeniem dolnym oraz zupełnie nowe płozy do pracy wgłębnej z rozgarniaczem. Przed Państwem pierwszy na świecie seryjny system wymiennych przeciwnoży z końcówkami widiowymi. Rozwiązanie to gwarantuje niespotykaną dotąd jakość rozdrobnienia oraz żywotność samego narzędzia. Elementy są dodatkowo napawane elektrodą z dodatkiem węglika spiekanego. Mamy tutaj silny, solidny węglik, który przetrwa wieki.
I've been around for a long time. I've done my fair share of good and bad.
Kolejna nowość w maszynach FAO FAR to oczywiście kłonice forwarderowe. Pytaliście, prosiliście, więc dostarczyliśmy. W tym roku zamontowaliśmy je na podwoziu piętnastotonowym z żurawiem Cranab o wysięgu dziewięć i dwie dziesiąte metra. Drugi zestaw znajduje się tam troszkę dalej, na przyczepie trzynastotonowej z żurawiem FAO FAR sześćdziesiąt siedemdziesiąt trzy. Kłonice są wykonane, jak wszystko w FAO FAR, bardzo starannie. Materiał Strenx siedemset został tutaj wykorzystany. Są solidne, więc myślę, że nie ma ryzyka uszkodzenia. Rozwiązanie to zwiększa komorę ładunkową i ułatwia sortowanie materiału na przyczepie.
After following blindly,
Kolejna nowość w naszych maszynach, skrzynia na biomasę. Znacie ją już z modeli dziesięcio- i jedenastotonowych. Teraz dostępna jest też w modelach dwunasto-, trzynasto- i piętnastotonowych. Skrzynia została wykonana z czteromilimetrowej ocynkowanej blachy. Każdy element, każda skrzynia składa się z części dolnej, z trzech dolnych płatów, części środkowej i części górnej, tak żeby demontaż był łatwy i można było to zrobić w pojedynkę.
spare me your wisdom. I don't Wanna hear it. If I belong in this system, I don't wanna believe it. What does that say about me?
Kolejna nowość, którą prezentujemy w tym roku, FAO FAR C A N seria druga. Nowoczesne sterowanie kanowskie z pięciocalowym dotykowym monitorem. Z pozycji monitora mamy możliwość wyboru operatorów. Każdy operator może być indywidualnie konfigurowany. Mamy możliwość sterowania takimi parametrami jak rampy startu, rampy zatrzymania, czy martwa strefa.
Czym jest ta martwa strefa?
Martwa strefa jest to położenie, w którym joystick zaczyna ruch. Możemy tak ustawić, że podczas delikatnych ruchów ręki joystick nie był aktywny, a dopiero większy, silniejszy, bardziej stanowczy ruch ręki aktywował ruch joysticka. Dodatkowo z poziomu monitora mamy pełną diagnostykę. Do komputera podłączony jest manometr w rozdzielaczu maszyny oraz czujnik temperatury. Komputer zlicza godziny pracy na różnym ciśnieniu, żebyśmy wiedzieli, jak obciążona jest maszyna i wiedzieli, jak przygotować się do opracowania resursu.
In focus, I can't shake my imbalances. I know that I'm hopeless. What does that say about me? Is there something I'm not seeing? Tell me again, but I can't listen. Maybe I have some pieces missing.